Dzień dobry Państwu, kłaniam się nisko w piątek prosto z Doliny Baryczy. Właśnie stąd specjalnie dla Państwa w pytaniu na śniadanie dzisiaj pomidorowy, mocno pomidorowy poranek. A z kim? Z naszą ulubioną rolniczką Emilką Sznajder. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Emilko, podobno dzisiaj w tym roku, w tym sezonie jest pierwszy dzień zbioru właśnie pomidorów.
Tak, tak i trafiłeś akurat dokładnie ten pierwszy dzień. Zbieramy pomidory malinowe, które zasialiśmy już w lutym, a sadzonki wysadziliśmy w kwietniu.
Mhm.
Zobacz, to jest pięćset krzaczków pomidorów.
Pięknie to wszystko wygląda, ale jak pięknie się pną właśnie po tych sznureczkach, którymi e, są podtrzymywane, prawda?
Tak, to jest bardzo, to jest bardzo ważne, słuchaj, że jak sadzisz taką sadzonkę, to właśnie dajesz jej ten sznurek i ten pomidor się oplata. Po drodze trzeba oczywiście obłamywać takie e, boczne rozgałęzienia, żeby ten pomidor właśnie rósł nam w pionie i pięknie owocował.
Mhm. Nie przechylał się, rozumiem.
Tak.
Czy uprawa pomidorów jest trudna?
Nie, trzeba jej poświęcić troszkę czasu, ale tak naprawdę to jest relaks. Tutaj wiesz, cisza, spokój, zieleń dookoła, także każdy nawet w domu może spróbować na balkonie.
I jak zrywać pomidory prawidłowo? Pokaż.
Dobrze jest przytrzymać tej gałązkę, żeby nie odłamać całej gałązki, bo na której jeszcze są zielone pomidory, czyli skupiamy się na tym konkretnym pomidorku.
Rozumiem.
Zobacz, zrywam taki niekompletnie czerwony.
No właśnie, on musi dojrzeć jeszcze, prawda?
Tak, ale właśnie o to chodzi. On w kilka godzin zczerwienieje, więc jeżeli chcemy sprzedać tego pomidora albo zjeść go chwilę później, to można go zerwać w takim kolorze i w kilka godzin zmieni nam się na czerwony.
Aha. Co zrobić z pomidorem, który dojrzewa? Nie wiem, włożyć do lodówki, do wody, czy po prostu zostawić gdzieś na tacy w kuchni?
Tak. Pomidory nie lubią lodówki. E, na, e, nie, nie unikamy lodówek, pomidory zostawiamy właśnie na blacie i one pięknie nam dojrzeją.
Nie lubią lodówki. Dlaczego warto jeść pomidory? To jest pytanie bardzo ważne.
Och, mają mnóstwo witamin i minerałów, ale co jest niesamowicie istotne, najwięcej mają ich po obróbce termicznej. To jest jedno z nielicznych warzyw, które jak podgrzejemy i zrobimy z nich sosy, dania, gulasze, to właśnie wtedy mamy większą zawartość likopenu, który jest tym bardzo bogatym składnikiem.
Mhm. Jeszcze większą... Y... Super. Jeżeli chodzi o kobiety w ciąży bądź kobiety karmiące, pomidory są wskazane?
Jak najbardziej. Oczywiście, że tak.
Nie ma problemu. A są jakieś przeciwwskazania w ogóle do jedzenia pomidorów?
To jest, pomidor to jest rodzina psiankowata, z psiankowatych, tak zwanych warzyw, czyli tutaj e, są pewne schorzenia, choroby autoimmunologiczne, gdzie należy przyjrzeć się temu, czy, czy aby tych pomidorów nie należy wykluczyć, ale generalnie polecam jeść i jeść.
Dużo roboty, tak sobie patrzę, bo po prostu no pięknie zaowocowały te pomidory.
Tak, teraz się właśnie zaczną pomidorowe żniwa, będziemy przerabiać te pomidory na soki, będziemy przejadać, ale przede wszystkim wekować, pasteryzować, robić sosy, zapasy na zimę.
No i będziemy, proszę Państwa, także kisić, a także poznamy fantastyczną historię życia Emilki, która porzuciła warszawską korporację właśnie na rzecz pomidorów i w ogóle roli.
Tak.
Zatem warto być razem z nami. Do zobaczenia, pięknego poranka pomidorowego, a co?